W programowaniu ważnych jest wiele rzeczy, ale najważniejszy jest czysty kod. Tak? Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Na chwilę przerywamy serię o Gicie, ponieważ, jak pewnie widzicie, jeśli śledzicie tę serię, spóźniam się z odcinkiem. Miał być w poniedziałek, mamy już czwartek i mam nadzieję, że dzisiaj, jak to nagrywam, to opublikuję ten film. W każdym razie zidentyfikowałem w sobie taką niechęć do nagrania odcinka o Gicie, stąd też między innymi to opóźnienie, chociaż byłem też chory po integracji w firmie. Wiadomo, jak to jest po integracjach w firmie. W każdym razie po prostu mi się to przeciągało i poczułem dzisiaj takie, kurczę, nie chce mi się tego nagrywać. Więc w niedzielę nagram i w poniedziałek już będzie odcinek kolejny o Gicie. Tymczasem doszedłem do porozumienia sam ze sobą i stwierdziłem, że nagram coś innego. Pomysł, który urodził mi się w głowie parę dni temu, może parę tygodni, a nie miałem kiedy o tym zrobić odcinka, ponieważ teraz leci ciągle ten kurs, więc stwierdziłem, że zrobię sobie taką przerwę i wam po prostu o tym wszystkim opowiem. I ten kompromis, który zawarłem sam ze sobą dzisiaj, żeby nagrać coś innego, trochę koresponduje z tematem dzisiejszego odcinka, bo będzie on trochę o tym, dlaczego czasami nie mogę skupić się w pracy, dlaczego czasami przekładam tematy na później, dlaczego uciekam od niektórych zadań. Generalnie o takiej koncentracji nad pracą to będzie. Nieważne, czy chodzi tutaj o pracę zawodową, czy chodzi o jakieś poboczne rzeczy, które robię w swoim życiu. Po prostu bywa czasem tak, że prokrastynuję jak jasny chuj. I zakładam, że jest to zjawisko bliskie nie tylko mnie, więc być może jeśli podzielę się moimi spostrzeżeniami, to wy też znajdziecie jakiś sposób na, na wasze problemy z tym tematem. I zaznaczam tutaj tylko, że wszystko, o czym dzisiaj opowiem, jest wyłącznie moją subiektywną perspektywą i nie jest to jakaś porada uniwersalna dla wszystkich. Jeśli znajdziecie tutaj jakieś sposoby, jak ja sobie radzę z koncentracją w pracy na przykład, to nie znaczy, że u was to również zadziała. Niemniej zachęcam do takiego zajrzenia w głąb siebie i być może znajdziecie coś dla siebie. Więc pomysł na ten odcinek był na początku dość prosty, bo chciałem po prostu opowiedzieć właśnie o tych sposobach, które pomagają mi skupić się w pracy. Ale z drugiej strony pomyślałem, że będzie to raz, że krótkie, dwa, że trochę trywialne, bo to są bardzo przyziemne rzeczy, jak zobaczycie. Więc podszedłem trochę od drugiej strony do tego, od takiej rozkminkowej strony i chciałem też pomyśleć, dlaczego ja w ogóle czasami nie mogę skupić się w pracy. Jak sobie tak to przekminiłem, generalnie staram się właśnie w taki sposób myśleć o tym, kiedy mierzę się z tego typu problemami, pokategoryzowałem sobie rzeczy. Pokategoryzowałem sobie zadania, które robię w pracy i powody, dla których uciekam od tych zadań. I wyszły mi takie trzy kategorie. Pierwsza kategoria to zadania zbyt trudne, gdzie impostor syndrom po prostu wjeżdża na pełnej i mówi: Roman, ty debilu, nie dasz sobie rady, to jest za trudne w ogóle, goń się i idź kopać rowy, bo co ty robisz w tym programowaniu? Czyli wszystkie te takie wjazdy na banie, które po prostu powodują, że człowiek chce zamknąć komputer i nie wiem, pójść na spacer albo w ogóle rzucić całą tę robotę w cholerę. Jest to bardzo przykre doświadczenie, niemniej bardzo często spotykam devów, którzy mają podobnie, więc łączę się z wami w bólu, mam to praktycznie na co dzień, kiedy mierzę się z jakimś takim, powiedzmy, hardkorowym taskiem. Więc tutaj powodem mojego braku skupienia jest to, że mój mózg myśli, że i tak nie dam rady, więc po co się tym zajmować, także uciekam w jakieś rzeczy poboczne, w coś innego, po prostu próbuję zredukować ten dyskomfort, który odczuwam w momencie, kiedy mierzę się z jakimś trudnym zadaniem. Drugą kategorią, którą też czasami spotykamy w pracy, rzadziej lub częściej, to zależy już od pracy, natomiast nudne zadania. To jest gruby temat, bo bywają takie zadania, które po prostu musimy w robocie wykonać, a bardzo nam się nie chce, bo na przykład jest to, nie wiem, napisanie dokumentacji, która być może nie jest odpowiedzialna za jakąś część aplikacji, którą bardzo lubimy. No ale musimy to opisać, żeby wszyscy inni rozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. Cokolwiek. Bywają bardzo różne zadania, często to są jakieś roboty administracyjne, jeśli na przykład jest się team liderem, więc bywa tego więcej lub mniej, ale, ale zdarza się faktycznie, że coś trzeba odbębnić. No i tutaj z kolei powodem ucieczki jest to, że mózg się zaczyna turbo nudzić i jest to nieprzyjemne też na inny sposób niż ta poprzednia kategoria. Po prostu próbujemy się zająć czymś innym, bo tutaj już nie dajemy rady. Bywa i tak. No i mamy jeszcze trzecią kategorię, zadania, które nazwałem stresującymi, bo jest różnica między zadaniem trudnym a zadaniem stresującym. W stresującym bardziej chodzi o emocje związane z tym zadaniem. Na przykład, nie wiem, trzeba coś takiego kluczowego ustalić z klientem i trzeba z nim pogadać tak trochę bardziej na twardo, trzeba uargumentować, dlaczego nasz pomysł jest lepszy, czemu uważamy, że powinniśmy pójść tą drogą. Bywa różnie, bywa to też rozmowa ze współpracownikiem albo z osobą z zespołu, kiedy my jesteśmy team liderem. Bardzo nie lubię słowa podwładny, to jest jakieś takie zjebane słowo. Yy, unikam jak ognia, więc osoba z zespołu, kiedy jesteśmy team liderem. To jest dużo słów naraz, ale przynajmniej brzmi ładniej. Jak ktoś ma jakąś radę, jak to inaczej nazywać, żeby nie brzmiało jak z dziewiętnastego wieku, to mm, bardzo proszę, podzielcie się. Czyli generalnie powodem ucieczki w tego typu zadaniach jest stres i strach związany z tym, że nie ufamy sobie, że być może coś spieprzymy przy tym zadaniu, albo relacje z klientem, albo ze współpracownikiem, a być może jest to też po prostu turbo trudne zadanie, ale przy okazji narażające na jakieś tam ryzyko, nie wiem, produkt, aplikację, którą robimy, bo być może jest to deployment jakiegoś nowego feature'a i sramy pod siebie, bo nie wiemy, czy nie zepsujemy całej produkcji. Chociaż tutaj akurat jak się dobrze zna sposób, w jaki się deployuje i tak dalej, no to ta aplikacja raczej nie będzie leżeć dłużej niż minutę. No więc takie kategorie mi wyszły z tej mojej y, wielkiej analizy. Y, trudne, nudne, stresujące. I teraz też starałem się zidentyfikować, co ja w ogóle robię w takiej sytuacji. Najczęściej z najgłupsza z rzeczy, czyli biorę telefon i odpalam Instagrama. Dla mnie to jest jakiś już taki odruch, że jak się stresuję, nieważne z jakiego powodu, z tych trzech, to po prostu biorę telefon do ręki, Instagram, jakieś reelsy, jakieś rolki, jakieś storieski, jakieś głupie rzeczy, śpiewające małpy, inne tematy, które po prostu odciągają mnie na chwilę i sprawiają, że teoretycznie mózg czuje jakąś tam ulgę, chociaż jak się zaraz okaże, jak o tym opowiem, to, to wcale tak nie jest. Drugą rzeczą, którą robię, która też nie jest najlepsza, biorąc pod uwagę, że chciałbym w końcu schudnąć, jest to, że idę sobie zrobić coś do jedzenia. Nie mówię, że robię obiad trzy razy dziennie, ale jest to jakaś tam mała rzecz, która po prostu sprawia, że wstaję od tego komputera, uciekam od tego zadania, przełączam kontekst na chwilę i jest kontekst kanapka albo kontekst chrupki, albo kontekst, nie wiem, herbata czy kawa. I jeśli to się dzieje po prostu, bo robicie sobie przerwę, to wydaje mi się, że jest to absolutnie normalne, ale jeśli dzieje się to kompulsywnie, ponieważ po prostu wstajecie od kompa, bo nie chcecie już tego dłużej robić, bo, bo was to męczy i jest to też jakiś taki nawyk, no to wydaje mi się, że wtedy pojawia się problem. I trzecią rzeczą, którą robię w ekstremalnych sytuacjach, jest trochę, to trochę równoważy to, co przed chwilą powiedziałem, bo zdarza się tak, że nie robię sobie przerwy na lunch i nie jem w trakcie pracy, tylko idę spać na pół godziny. I z jednej strony być może jest to też jakaś forma ucieczki, ale z drugiej strony nie jest to takie głupie, bo, bo ta półgodzinna drzemka trochę resetuje głowę i jak się wraca, to czasami jeszcze coś tam się ugra w ciągu dnia. Po tej czternastej ym, różnie bywa, więc nie uważam tego za najgorszą strategię ucieczki od zadania. No dobra, więc opowiedziałem o typach zadań, które sprawiają, że uciekam. Opowiedziałem o strategiach ucieczki, jakie posiadam w moim, yy, jak to się mówi? Nie portfolio. Arsenale. No, można tak powiedzieć. I teraz chciałem opowiedzieć krótko o skutkach stosowania tych strategii. No bo wiadomo, że kiedy się ucieka, to po prostu robota idzie wolniej. To jest, to jest oczywiste, to raczej nie muszę tego tłumaczyć, ale jest rzecz, która z pozoru nie powinna się wydarzać, a wydarza się zawsze. I jest to spowodowane switchowaniem kontekstu, zmianą kontekstu z pracy na coś innego. Najczęściej na Instagrama niestety. W tego typu sytuacji, mimo że ja teoretycznie, nie wiem, się zaśmieję, bo obejrzę jakiegoś głupiego reelsa albo zobaczę coś, coś fajnego na Instagramie, jakiś, nie wiem, przepis na jedzenie albo coś, Odpoczywam teoretycznie, ale w związku z tym, że odrywam uwagę od mojej pracy, zmieniam kontekst, wchodzę na tego Instagrama, później znowu wracam do pracy, później znowu uciekam gdzieś tam, to ostatecznie po całym dniu jestem tysiąc razy bardziej zmęczony, niż jakbym faktycznie skupiał się na tej pracy i pracował w jakichś takich dłuższych blokach bez żadnego przerywania tego skupienia. I jest to turbo męczące, totalnie wypiera mózg i mimo że może jest to jakaś ulga na chwilę, to ostatecznie człowiek nie ma siły na nic już na koniec takiego dnia. Więc nie dość, że praca sama w sobie pochłania jakąś tam część energii, którą mamy na dany dzień, to jeszcze taki niehigieniczny <laughs> sposób pracy, gdzie po prostu odrywamy się co chwilę od niej, sprawia, że naprawdę ja czasami mógłbym iść spać o osiemnastej i jest to totalnie do dupy i bardzo tego nie lubię, więc staram się z tym walczyć. No i oczywiście ten stres związany czy to z za trudnym zadaniem, czy to z zadaniem e, stresującym, czy nudnym. Ten poziom stresu rośnie, bo nie dość, że robota idzie nam wolniej i oczekujemy od siebie, żeby poszło nam to szybciej i ciekawe czemu nie idzie, no to jeszcze zbliżamy się do deadline'u i, i po prostu czujemy, że jesteśmy w coraz głębszej dupie, więc nie polecam, dwa na dziesięć generalnie. No dobra, ale przez to, że staram sobie trochę tak rozkminiać właśnie, identyfikować, dlaczego ja nie chcę tego zadania robić, zadaję sobie takie pytanie, to przez to, że uświadamiam sobie, co powoduje ten strach, albo ten stres, albo tę nudę, to jakoś łatwiej mi jest z tym walczyć w taki sposób, że trochę zmieniam podejście do tego zadania. I dla każdej z tych kategorii, które wymieniłem, czyli yy, trudne, nudne, stresujące, mam trochę inne podejście. O trudnym już kiedyś mówiłem. Generalnie jeśli mamy do zrobienia bardzo trudne zadanie, to po pierwsze musimy je rozpykać na części pierwsze, bo czasami ogrom tego zadania nas po prostu przytłacza. Jak to rozpracujemy na takie jakieś małe bloczki i zobaczymy, od czego w ogóle musimy zacząć, to będzie nam dużo łatwiej. Jeśli nie mamy jeszcze na tyle doświadczenia, żeby identyfikować tego typu rzeczy, zawsze możemy poprosić jakąś bardziej doświadczoną osobę w pracy, żeby pomogła nam trochę spojrzeć na to z góry i zobaczyć, jakie my tu mamy bloki w tym zadaniu do wykonania, żeby faktycznie dowieść całość. Ale taki sposób, takie podejście bardzo redukuje ten stres, ponieważ nagle ten potwór z Jiry, który po prostu jest wyestymowany na pięć dni, robi się jakimiś takimi mniejszymi częściami, które można dzień po dniu po prostu łykać i, i jest trochę łatwiej. Więc polecam takie podejście. Przepraszam, że się tak obracam, ale Gucia zwariowała. Gucia generalnie biega po całej chacie z piórkiem w ustach i... Ustach? Koty nie mają ust.
W paszczy. Tak, i mnie to trochę rozprasza. Koniec dygresji. W związku z tymi trudnymi zadaniami jest jeszcze ten pieprzony impostor syndrom, który po prostu psuje nam cały dzień, bo ciągle nam szepcze do ucha, że nie damy rady, że jesteśmy za głupi, że w ogóle powinniśmy zmienić pracę, że to, że nas przyjęli, to jest totalny fuks i jesteśmy kretynami i zaraz się wszyscy zorientują i możemy się gonić. Ostatnio sobie słuchałem kilka wywiadów z Miłoszem Brzezińskim, który jest psychologiem, autorem książek i generalnie rzeczy, które mówi, bardzo często do mnie trafiają. Nie jest tak, że chłonę wszystko jak gąbka i przyjmuję, ale bardzo wiele rzeczy naprawdę ze mną rezonuje i powiedział jedną super rzecz, która, która mi się spodobała i którą zacząłem stosować. Polega ona na tym w dużym skrócie, bo nie mam takiej wiedzy, żeby to tak pięknie wytłumaczyć, ale w dużym skrócie polega to na tym, że ten impostor syndrom, który nam gada w głowie, to nie jesteśmy my tak do końca, tylko to jest jakaś tam część nas wynikająca z ze strachu, ze stresu, z różnych rzeczy, z jakiegoś, z, z małej pewności siebie. W każdym razie, kiedy zaczniemy na ten impostor syndrom patrzeć jako na taką część nas, z którą możemy rozmawiać, to będzie trochę łatwiej, bo możemy jej powiedzieć: kurwa, stary, trzydzieści cztery lata chodzę po tej ziemi i ty ciągle wyjeżdżasz z tym samym zdaniem, z tym samym tekstem. Serio, no wymyśl coś lepszego, bo już to się robi nudne. Taka próba rozbrojenia tego syndromu oszusta i zidentyfikowanie, że on się naprawdę powtarza jak zacięta płyta i jakoś do tej pory nikt nas po tylu latach z pracy nie wywalił i jakoś sobie radzimy na tym rynku i, i jakoś udowadniamy, że, że jesteśmy okej pracownikami, no to kto ma rację w tym starciu? Zakładam, że nie ten impostor syndrom, więc wiadomo, że ciężko się go pozbyć, ale taka walka z nim y, trochę na żarty pomaga i, i trochę redukuje ten poziom stresu, więc polecam bardzo i bardzo dziękuję Miłoszowi Brzezińskiemu, bo, bo super jest to sposób. Dobra, trudne zadania mamy rozpykane, teraz nudne. Nudne, prosty sposób. Generalnie ja robię tak, że jak mam jakieś takie turbo nudne zadanie, które naprawdę nie chce mi się go robić, typu dokumentacja albo napisanie bardzo długiego maila, albo przeczytanie jakiegoś bardzo długiego dokumentu, bo muszę się przygotować do spotkania, to po prostu robię tak, że wstaję o szóstej, kiedy jeszcze nikogo nie ma w pracy, nikt mi nie będzie przeszkadzał i mam dużo energii, bo staram się wtedy wyspać. Wstaję o tej szóstej, jest cicho, siadam godzina, półtorej, dwie godziny, tyle ile trzeba, ale ta energia schodzi ze mnie wtedy wolniej i mam świeżą głowę, więc jakoś łatwiej mi się z tym wszystkim żyje i jestem w stanie to zadanie dowieść, więc na nudne zadania mam taki sposób, że po prostu wstaję bardzo wcześnie. No i zostało nam stresujące zadanie. Stresujące, ponieważ na przykład, nie wiem, boimy się pogadać z klientem albo boimy się wydeployować projekt, cokolwiek, ale generuje to duży poziom stresu, mimo że nawet to zadanie nie musi być arcytrudne na zasadzie Takiego poziomu skomplikowania. I tutaj ten stres, wydaje mi się, bardzo często bierze się z tego, że nie ufamy sobie, że nie mamy aż takiego doświadczenia, że po prostu boimy się, że coś spieprzymy. I w tej sytuacji warto na przykład pogadać z kimś bardziej doświadczonym, żeby przejść krok po kroku przez to, jak ten deployment będzie wyglądał, albo co ja temu klientowi muszę powiedzieć i jak do tego podejść, żeby go przekonać. Być może ktoś ma po prostu większe doświadczenie w negocjowaniu z klientem. Albo na przykład może być też tak, że ktoś ma większy autorytet przed klientem, bo zbudował sobie jakąś super relację. Wtedy możemy poprosić taką osobę, czy by nie poszła z nami na kola. Zawsze będzie się łatwiej rozmawiać. Więc tych sposobów jest wiele, ale generalnie jeśli ja mam takie zadanie, które mnie bardzo stresuje, to szukam pomocy na zewnątrz. Tutaj już jakby nie ma siły. Jeśli ja sobie sam nie ufam, to w pięć minut tego zaufania nie zbuduję. Być może następnym razem, kiedy będę miał takie zadanie, będzie mi po prostu łatwiej przez nie przejść już samodzielnie. Dobra, od strony takiej psychologicznej, wielkie słowo w moim przypadku, bo nie mam żadnych kompetencji, żeby się na takie tematy wypowiadać, no ale rozumiecie, o co mi chodzi. Od tej strony mamy temat załatwiony i opowiedziałem Wam, jak to wygląda u mnie. I tak jak mówiłem na samym początku, to nie są porady uniwersalne, więc szukajcie jakby pomocy u kompetentnych ludzi. Ja tylko opowiadam z mojej perspektywy, być może Was to zainspiruje. Natomiast teraz chciałem jeszcze opowiedzieć o tych rzeczach, które dzieją się u mnie na biurku, które naprawdę pomagają mi się skupić i, i to super działa. I to są takie, tak jak mówiłem o tych triggerach, o tych wyzwalaczach negatywnych rzeczy, które powodują, że uciekam, to to są takie antytriggery, które powodują, że ciężej mi się striggerować. Rozumiecie? Pierwsza rzecz, która musi się wydarzyć, żebym się skupił w pracy, i bardzo często jest tak, że widzę, że, że to, tego nie ma i przestaję się skupiać i jest mi dużo trudniej, to jest czyste biurko. Żadnych śmieci, żadnych rzeczy, które się walają po tym biurku. Wtedy po prostu jakoś, nie wiem, czuję się spokojniej, jak, jak nie mam żadno, żadnego syfu na biurku. Druga rzecz, która super u mnie działa i nie mam pojęcia dlaczego, ale działa naprawdę zajebiście, to jest świeczka. Świeczka to jest takie, takie coś, że jak ją zapalam, to mówię sobie: Roman, skończyło się babci sranie, zaczynamy pracę. I faktycznie tak to działa. Jak odpalam świeczkę, to raz, że ładnie pachnie, a dwa, że jest to po prostu fajny sposób na to, żeby zasygnalizować sobie, bo już po prostu u mnie to jest chyba nawyk i tak sobie, tak się nauczyłem, że zapalam świeczkę, to jest oho, dobra, to jest praca. Więc tu nie chodzi o to, że to ma być świeczka, tylko że to jest jakiś taki sygnał na biurku, to może być czerwona lampka, to może być, nie wiem, żółta kaczka postawiona na, na szczycie monitora, cokolwiek, ale jakiś taki wizualny znak, który wpoiłem już sobie w głowę, że okej, to oznacza pracę. U mnie jest to świeczka. Lubię świeczki. Trzecią rzeczą jest Pomodoro, które polecałem ostatnio. Była taka aplikacja Sessions, którą polecałem, zanim jeszcze odkryłem to. Generalnie Pomodoro pomaga, ale odkryłem, że Pomodoro pomaga bardziej, przynajmniej mnie, kiedy widzę... Naprawdę mi się zepsuł timer. Zepsuł mi się timer na odcinek. Idę po baterię. Złośliwość rzeczy martwych. Dużo lepiej Pomodoro działa w momencie, kiedy sobie ustawię na fizycznym timerze ten czas, który muszę odbębnić. Więc odpalam sobie Pomodoro w taki sposób i przyczepiam do biurka. I przez to, że to nie jest aplikacja, która gdzieś mi się minimalizuje, ja zapominam o tym, że to Pomodoro leci i przypomni mi się za piętnaście minut dopiero, że się skończył czas, a ja już od dziesięciu będę na Instagramie. Jak widzę ten timer, który leci cały czas, to on mi przypomina o tym, że ja jestem w tym trybie pracy. I nawet jeśli ja sięgam po telefon odruchowo, żeby odpalić sobie Instagrama, to zaraz obok tego telefonu jest ten minutnik, który mówi nie wolno. Więc bardzo mi to pomaga w takiej samodyscyplinie i to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Jakby ktoś pytał, co to za minutnik, to to jest po prostu zwykły elektroniczny minutnik z Allegro, chyba z firmy Baseus, ale to nie jest żadna reklama, bo, bo, bo nie jest po prostu. A takich minutników jest tysiąc różnych rodzajów na, na Allegro i po prostu wybierzecie sobie, co tam chcecie, jeśli chcielibyście coś takiego mieć. Ale tak, polecam. Czwartą rzeczą, która według niektórych źródeł w ogóle nie działa i podobno jeszcze bardziej dekoncentruje, chociaż nie jest to moje doświadczenie, jest muzyka, tylko że ja mam tak, że nie mogę mieć słów w muzyce, więc puszczam sobie lo-fi i hip-hop radio na Spotify'u, zakładam słuchawki, najlepiej takie duże, bo one wtedy tak mnie zamykają w takim bąblu, czuję się jakoś tak odizolowany od świata i łatwiej mi się pracuje. To jest taka bardzo nudna, bardzo prosta muzyka, która tak naprawdę w ogóle mi nie przeszkadza, a sprawia, że wchodzę w taką zonę yy, pracy i jest mi łatwiej się skupić. Yy, ten rytm tak uspokaja, wycisza i sprawia, że wpadam w taki trans. I jest to też bardzo fajne. Czasami zdarza się tak, że to pomodoro leci, skończy się trzydzieści minut, ale przez to, że ta muza jest taka monotonna i ta praca, która po jakimś czasie faktycznie wkręca i, i zaczyna się łatwiej pracować, Pomodoro się kończy, ja pracuję półtorej godziny bez przerwy i to też jest bardzo spoko. Tak więc nawet jeśli naukowcy mówią, że muzyka przeszkadza, to ja się z tym nie zgadzam, jest mi dużo łatwiej. Cisza dużo bardziej mnie dekoncentruje niż muzyka. Kolejna rzecz, yy, zmieniam pozycję. Yy, jest mi fajniej, łatwiej, kiedy nie muszę cały czas siedzieć, mogę czasami sobie postać pół godzinki, później znowu usiąść, później postać, ale z jedną nogą opartą o krzesło. Fizjoterapeuta też mi radził, że to jest bardzo spoko, żeby zmieniać właśnie pozycję, że pozycja ergonomiczna siedząca to jakby nie ma czegoś takiego, trzeba po prostu y, ciągle się ruszać, żeby, żeby żeby plecy nie bolały. Ja jestem po trzydziestce, przypominam. Ale działa to też fajnie na głowę. Jak się człowiek tak rusza, na zasadzie zmienia pozycję pracując, to, to faktycznie ta robota też idzie ciekawiej i fajniej. Z takich fizycznych rzeczy butelka z wodą zawsze na biurku, zawsze napełniona i, i pijemy dużo wody, bo ja mam tak, na przykład, nie wiem, czy też tak macie, ale jak nie piję wody i już mi zaschnie w gardle, to robię się automatycznie śpiący od razu i jakby ten mózg jakby wysychał mi w środku, tak sobie to wyobrażam. W każdym razie picie dużej ilości wody w ciągu dnia pomaga mi też łatwiej się skupiać i, i jestem taki mniej senny, bardziej pobudzony. Ostatnią rzeczą, która nie jest rzeczą fizyczną, która się znajduje na biurku, to jest fakt, że zapisałem się na kurs mindfulness, który bardzo mi pomaga. To są bardzo fajne ćwiczenia, takie nazwałbym je około medytacyjne, ale pozbawione jakiegoś takiego duchowego aspektu, że jest to wyłącznie technika, która działa na zasadzie wyobraźni, na zasadzie skupienia, na zasadzie odczuwania jakby ciała, jakiegoś takiego skanowania głową ciała. Jeśli kogokolwiek to interesuje, to, to bardzo polecam, bo jest to faktycznie coś, co nawet takie krótkie ćwiczenie potrafi mnie sprowadzić z powrotem jakby do, do tu i teraz i nie rozkminiam, jakby ten impostor syndrom maleje, yy, przestaję się martwić, yy, po prostu siadam do roboty i się skupiam i, i jakby lecę z tematem, a, a te wszystkie myśli takie, które jak taka małpa po, po gałęzi po prostu skaczą i, i rozszarpują mi ten, ten mózg, to jest coś, co po prostu znika, jest redukowane przez tego typu ćwiczenia. Więc jest na przykład aplikacja Calm się nazywa i ona też jest bardzo fajna, ma dużo takich głosowych mm, ćwiczeń, które prowadzą nas przez, przez właśnie takie ćwiczenia mindfulness. Spoko rzeczy generalnie. Polecam. Zakładam, że nie każdemu to będzie pasować, ale na mnie to działa zbawiennie i jest mi dużo łatwiej się skupić, a przede wszystkim jestem spokojniejszy i taki mniej pobudzony w negatywny sposób. Te, te odruchy maleją na zasadzie sięgania tego telefonu tak kompulsywnie. Także jeśli ktoś boryka się z podobnymi problemami, to, to jest to na pewno coś, co warto przynajmniej spróbować. To nie zaszkodzi. Są na pewno darmowe tego typu ćwiczenia też na YouTubie, które można sobie odpalić i zobaczyć, czy to dla nas działa. To miał być krótki odcinek. Ja myślałem, że to będzie z osiem minut, a mam nagrane trzydzieści osiem. Także pozdro Roman. W każdym razie bardzo się cieszę, że mogłem do Was pogadać o trochę innej rzeczy niż Git przez chwilę. W niedzielę nagrywam odcinek już o GitHubie, więc stay tuned, a tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, jak Wy sobie radzicie z tego typu problemami z koncentracją w pracy, co Was triggeruje. Być może macie jakiś inny typ zadania, który wyzwala u Was jeszcze inne emocje. Także zachęcam do zajrzenia w głąb siebie i opowiedzenia o tym. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym. Na razie.